Było ciężko, zwłaszcza przez brak u nas w kadrze. Dużo dziewczyn jest kontuzjowanych. W AZS-ie jestem dopiero pierwszy rok. W koszykówkę gram od czwartej klasy podstawówki. Teraz jak przyszłam na studia, to chciałam dalej kontynuować swoją przygodę. Na kolejny sezon na pewno chciałybyśmy pozyskać więcej zawodniczek, trochę zmienić taktykę i no, tak jak w tym sezonie dobrze się bawić.
Mimo siódmego miejsca bardzo się cieszymy, że mogłyśmy przyjechać, reprezentować AGH. Fajnie się bawiłyśmy, drużynę mamy super, dogadujemy się, też organizacja była super. Przygotowujemy się do AMP, mamy nadzieję dobrze zaprezentować AGH i też osiągnąć jakieś indywidualne sukcesy.
Razem trenujemy w AZS-ie koszykówki AGH już od października tego roku. Koszykówka nam dużo daje, zwłaszcza AZS. Poznajemy innych studentów na AGH, mamy dużo znajomych oraz podnosimy swój poziom koszykówki, wszyscy razem.
Wcześniej trenowałyśmy, natomiast w związku z nauką miałyśmy przerwę. Teraz możemy wrócić do tego i się dobrze bawić tutaj, reprezentując uczelnię.
Myślę, że pierwszy mecz na pewno przebiegł po naszej myśli, ale no następny już troszkę poszedł nam z lekka gorzej, ale dalej jesteśmy zadowolone.
Gorzej.
Ogólnie jesteśmy bardzo zadowolone, ponieważ nasza uczelnia od dawna nie zajęła tak wysokiego miejsca, więc jakby można to uznać za mały sukces.
Szóstego miejsca.
Lubimy bardzo razem ze sobą grać, no i chyba są tego owoce na boisku. Tak?
Tak. No sport to jednak jest taka fajna rzecz, że każdy chce teraz się poruszać, każdy chce być fit, a właśnie takie trenowanie w grupie, można poznać dużo fajnych nowych osób, też jest nutka rywalizacji, więc to tak naprawdę powinno zachęcić już osoby do uczęszczania na takie zajęcia.
Nawet osoby, które są bardzo antysportowe, mieliśmy takie w drużynie, dzisiaj jesteśmy bardzo zżyci i wszyscy są bardzo zadowoleni, także z całego serca możemy polecić. Jest przede wszystkim fajna zabawa.
To ja turniej uważam za super udany, szczególnie te dwa mecze, które dzisiaj zagrałyśmy. To było 100% naszej walki i pracowałyśmy ciężko naprawdę cały ten sezon, żeby nam się udało i w końcu to zrobiłyśmy, czego tak bardzo chciałyśmy w sumie. Te mecze ligowe w grupie nie szły po naszej myśli, jednak dzisiaj postarałyśmy się dać z siebie 1 000 000% i ja jestem strasznie dumna z dziewczyn, że zagrały na maks swoich możliwości i skończyłyśmy w sumie ten turniej dzisiaj na 5. miejscu, wygrywając w tym turnieju dwa mecze z dwóch meczów, które mogłyśmy wygrać. My się świetnie dogadujemy, mamy naprawdę świetny zespół, jesteśmy za sobą, chyba bardziej się nie da. Jestem już tutaj czwarty rok i bardzo cieszę się, że podjęłam tę decyzję już na pierwszym roku swoich studiów licencjackich. Będę świetnie wspominać każde imprezy integracyjne, które zarząd naszego AZS-u organizował i zawsze na tych spotkaniach, mimo że spotykamy się tak naprawdę wszystkimi sekcjami, to znamy się i kojarzymy się z meczów, śledzimy wzajemnie swoje turnieje i myślę, że to jest super.
Na dzisiejszym turnieju było ciężko, aczkolwiek każdy wynik był bliski i mamy trochę żalu, bo niewiele nam zabrakło do zwycięstwa. No i zostają te poprawki, przemyślenia na przyszły sezon, żeby następnym razem już stanąć na podium, nie obok niego.
Na pewno oddałyśmy całe serducho i całą swoją duszę na tym parkiecie. Szkoda tylko, że faktycznie zabrakło tak niewiele, żeby mieć ten medal. Nasi kibice są jedyni i wyjątkowi, zawsze nam kibicują, zawsze nas wspierają, także jesteśmy im bardzo wdzięczne.
I też nasi koledzy, którzy nam kibicowali, grają w męskiej sekcji koszykówki u nas na uczelni, no i więc fajnie taka międzydrużynowa integracja i wspieranie siebie nawzajem. Ja trenuję w AZS-ie od 5 lat i moje najlepsze wspomnienia są z tych wyjazdów na Akademickie Mistrzostwa Polski Uczelni Medycznych, gdzie właśnie ta integracja i no to wspólne spędzanie czasu przy aktywności, którą wszyscy lubimy.
Ja w AZS-ie jestem 6 lat i w sumie tak jak koleżanka, w sumie poznałyśmy się na parkiecie, grając pierwszy mecz, także zachęcamy bardzo, bo jest to super opcja, żeby poznać wspaniałych ludzi, przyjaciół i się zintegrować.
Do dzisiejszego turnieju podeszłyśmy z jednym przegranym spotkaniem. Pozostałe udało nam się wygrać w lidze. Dzisiejszy turniej rozpoczęłyśmy niestety od wysokiej przegranej z Politechniką Krakowską, jednakże zmotywowałyśmy się na kolejne spotkanie o brązowy medal i zwyciężyłyśmy 4 punktami z Collegium Medicum. Teraz przygotowujemy się do Akademickich Mistrzostw Polski. Jest to impreza docelowa i chcemy tam powalczyć o jak najwyższe cele. Jestem w AZS-ie od pierwszego roku studiów, czyli aktualnie mija mi czwarty rok w AZS-ie. Jest to super organizacja, zawsze wszystkich kolegów i koleżanki ze studiów zachęcam do brania udziału i w AMM-ach, i w AMP-ach. Najlepszymi wspomnieniami, jakie mogę sobie w ogóle ze studiów wyobrazić, są właśnie AMP-y i AMM-y. Jest to super zabawa i zachęcam naprawdę każdego.
Na pewno czujemy się zadowolone z pierwszego meczu z Collegium Medicum, gdzie wygrałyśmy z dosyć dużą przewagą na końcu. Mecz był bardzo zacięty, ale druga połowa bardzo nam sprzyjała i udało się nam zwyciężyć. Mecz drugi o pierwsze miejsce z Politechniką. Wiedziałyśmy, że będzie trudny i tak walczyłyśmy do końca. Niestety Politechnika okazała się mocniejsza od nas, ale dawałyśmy do końca z siebie i jesteśmy zadowolone z tego turnieju. Teraz 2 tygodnie będzie mocne przygotowanie, ponieważ mamy AMPy w Katowicach w początkiem maja w długi weekend, więc na pewno będziemy dużo trenować na treningu i będziemy się starać, aby wypaść najlepiej na ampach. Ja jestem w AZS-ie pierwszy rok, bo jestem studentką pierwszego roku i się czuję super, mam super drużynę, koleżanki są bardzo pomocne z drużyny, uczą mnie nowych rzeczy, nowych zagrywek różnych, więc na pewno zostanę jeszcze kolejne lata.
Myślę, że wygrałyśmy głównie dzięki dobrej obronie i szybkim kontrom, co nam bardzo pomogło. Popełniałyśmy trochę strat, jednakże mimo wszystko wyszło dobrze. W tym roku wszystkie mecze zwyciężyłyśmy i zazwyczaj ze sporą przewagą. W najbliższym czasie będziemy jechać do Katowic na półfinały Mistrzostw Polski. Później do Lublina na finały. Gram w koszykówkę od 10 lat i jest to bardzo fajny zespołowy sport z dobrą atmosferą i fajnymi ludźmi dookoła. Zachęcam studentów, żeby przyszli na AZS, ponieważ to dobra zabawa i przyjemna atmosfera.